Tato! Hej, tato! Nie możesz tak ciągle robić. I wróciłam do punktu wyjścia. Nie tędy. Nie. Może powinnam zejść w dół. Tato! Gdzie jesteś? Szkoda, że jakieś 20 lat za późno.
O. Rany. Udało się. No proszę. 78 rok. Tędy nie przejdę. Okej. Pięknie, Abby.
Ups!
<laughs> Trochę się ubrudziłaś, skarbie.
Ty też.
Gdzie?
Tutaj! Wiesz, zawsze, kiedy tak uciekasz, to mnie się dostaje.
Daj spokój.
Możesz nie wierzyć, ale się o ciebie martwią.
Tu jest bezpiecznie.
Tato.
Abs była dokładnie za tamtymi drzewami.
No i?
Urodzi lada dzień. Zajrzymy do niej tylko i wrócimy. Obiecuję.
Załatwmy to szybko.
No, moja córeczka mnie obroni. Skąd wiedziałaś, gdzie jestem? Owen mnie wydał, co?
Zrobił, co musiał.
Jak to z niego wyciągnęłaś?
Spytałam? Hej, patrz, co mam.
O, rany. 78 rok. Nie mam jej w swojej kolekcji.
Jest twoja. Tylko obiecaj, że już nic podobnego nie zrobisz.
Umowa stoi.
Czemu ci nie wierzę?
Nie mam pojęcia. Chodź, szukajmy dalej.
Tato!
Spokojnie. Zaraz wrócisz do Owena.
Czekaj, co?
Nic. Tylko zauważyłem, że spędzacie ze sobą czas. Więcej niż do tej pory.
O Boże. Od dawna wiesz?
Jestem twoim tatą. Widzę to i owo. Na przykład to, że kiedy jesteście przy mnie oboje, bardzo staracie się na siebie nie patrzeć.
Rety ratunku.
No i cię rozśmiesza.
Bo jest totalnym głupkiem.
Abs, spójrz. Świeże ślady.
Czekaj. Właśnie podstępem urządzasz mi lekcję tropienia, co?
No coś ty. Działa?
No cóż, ciebie znalazłam.
Tak, ale oszukiwałaś.
Rób co musisz, żeby wykonać zadanie.
Wow. Czyli jednak słuchasz.
Zdarza ci się zabłysnąć.
Spróbujmy znaleźć coś jeszcze. Widzisz coś jeszcze?
Jeszcze nie.
Szukaj dalej.
Tato, coś znalazłam.
O Boże. Już urodziła.
Fuj.
Zobacz. Podwójne ślady.
Tato?
To ona. Szybko.
Nie brzmi najlepiej.
Nie, coś jej jest. Abs. Chodź.
Tato, czekaj! A co jeśli są tu zarażeni?
Okolica jest czysta.
Wiesz, że wędrują?
Masz ze sobą broń, tak?
Jasne.
W mordę. Abs.
Co?
Musimy ją uwolnić. Spokojnie, nie bój się. Bez obaw. Nie zrobimy ci krzywdy. I już dobrze. Niech to. Utknęła na dobre. Dobra. Abs, chodź tu. Masz. Przytrzymam ją.
Okej.
Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Doktorze! Doktorze, jest pan tu?
Tutaj, Owen!
Co?
Chodź tu i pomóż mi ją trzymać.
Musi pan wrócić do...
Owen! Złap ją! No chodź!
Ostrożnie.
Dobra. Trzymasz mocno?
Tak.
Dawaj, Abs. Spokojnie.
Już prawie. Okej.
Au.
Już.
Ja pierdolę. Wszyscy pana szukają, musimy... Hej, hej!
Tato!
A!
Co jest?
Chodź!
Dobrze się spisaliśmy.
Doktorze, mamy dziewczynę.
Kogo?
Tę, o której gada Marlene. Była w tunelach. Ma tu na ręku starą bliznę. I nie jest zarażona.
Niemożliwe.
Już zaczęli robić badania, ale... Musi pan przyjść.
Tato?
Jest spleciony z mózgiem. Nie mamy wyjścia.
Musi być inny sposób.
Nie możemy usunąć grzyba bez zabicia nosiciela.
Nosiciela? To dziecko, nie szalka Petriego.
Myślisz, że nie... Jestem tego świadom.
I mimo to chcesz ją zabić.
Nie, chcę opracować szczepionkę, która ocali miliony istnień. Ile świetlików zginęło za mniej.
To był ich wybór. Pytasz się mnie, czy informujesz o decyzji?
Ja chcę, żebyś zrozumiała.
A gdyby to była Abby?
Słuchaj, wszystko, o co walczyliśmy, wszystkie poświęcenia, te potworne... Szczepionka, wszystko to usprawiedliwi.
Gdyby to była twoja córka, co byś zrobił?
Abby,
Przyniosłam jedzenie.
dziękuję. Słuchaj, Marlene.
Zrób to.
Dziękuję.
Powiem Joelowi.
Po co?
Przemierzył z nią pół kraju. Ma prawo wiedzieć. Udanej operacji.
To słuszna decyzja.
Ta.
Gdybym to była ja, chciałabym, żebyś to zrobił.
Ciągle jest w tym budynku?
Czy to...
Abby. Abby, nie patrz!
Nie! Tato!
Abby!
Tato! Joel, wstawaj. Joel, błagam cię, wstań. Proszę, nie! Proszę, nie! Joel, wstawaj! Nie!
Idź do diabła, pendejo.
Zabiję was.
Ej, ej, co ty wyprawiasz? Meni!
Sprzątam.
Nie, chodziło nam o niego, to koniec!
Nie możemy tak ryzykować.
Mam to w dupie.
Ma rację. Nie możemy ich zostawić.
Jeśli ich zabijemy, będziemy tacy jak on. Nic nam nie zrobili!
Tak? Spójrz na moją twarz.
Pierdolę to, trzeba było stać na straży, jak ci kazałem.
Drogi!
Ani kroku!
Po co?
Uspokój się.
Cofnij się, kurwa!
Spokój!
Jordan!
Zastrzelisz mnie?
Dosyć! Spadamy.